Idziemy z tym, nie? Jestem jaki jestem, całą resztę pierdolę. Co by się nie działo, nie wymiękaj. Właśnie ta. Ja. Jestem jaki jestem, całą resztę pierdolę, co by się nie działo, nie wymiękaj. Na kiermanie brak sosu, życie kurwa, co nie? Każdy ma do powiedzenia za wiele, a kurwa gówno o mnie wie. Tyle wiedział, co powiedział, mordę za mnie kurwo, ile razy powtarzałem. Życie momenty zmiany, jakie kurwa zmiany, wyjebane mam na opinię twe. Jestem jaki jestem, wejdź mi kurwa w drogę, życie kurwa nie przegrałem. Cwany kurwa na ekipie, sam to zwykły lecz. Powtórzę raz kolejny, psie, jak wiesz o co chodzi, to wypierdalaj od mojego życia. Sam sobie kopsnę radę, życie nas dopierdala. Biegnę po swoje, biorę to co moje, nie pogadamy. Życie, droga nie wykona, to zmień przykazania. To pierwsza zasada, kurestwa nienawidzę, a szmaty tym bardziej. W moich oczach nie ma odbicia, widzę wszystko na ciemno. Mam już dosyć, czasem wszystkiego oddam resztki serca. Zachowaj je tak, żeby nikt nie od nas. Rana taka bywa, droga nie twoja, zapierdalam sam przez piekło, właśnie ta. Czas nie znicę, potyczka droga bywa, życie nie oszukasz. Elementy tarczy, rozjebany czas, zegarek nie tyka, więc proszę kochana wybacz. Rany są nieuleczalne, droga biegnie życie. Właśnie ta. Każdy ma do powiedzenia, a wie tyle co na odsłuchu ma. Prawda boli niejednego kurwa, życie bywa gorsze od dziwki. Wezmę całą serce, odejdą, nie mają słowa. Uczę się na błędach, co każdego dnia sytuacja rozjebana, moja głowa nie pozbierana. Jak patrzę na te kurestwo z dala, weź wypierdalaj. Życie rozjebane, życie bywa przewrotne, każdy chce żyć jak najlepiej, droga ubywa. Tu nam ostrożności nigdy dosyć, tak już bywa. Uważaj na słowa, bo kurwa rany na ciele pozostają, co każdy gada, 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 a chuja wiedzą. Tak kurwa prosta zasada, nigdy się nie poddawaj. Jak życie utrudniasz, podążaj, jak masz jakiś cel. Życie uczy na błędach nas, to podstawa. Co kolejnego dnia życzę mordo, żeby pucha nie twym domem. Przesłania krata, a ty jak się masz dat. Życie zmienia człowieka, każdy porażka to tylko walka. Przesłania krata, kurwina nagadała. Sąd wyrokiem skaże niewinnego chłopa czy nie. Tak już bywa, chwila umija, czas policzyć, trzeba banknot na kiermanie. Towar pogoniony do Żyda, każdy patent na zarobek własny ma. Życie nauczyciel, lekcja jak pies pałą napierdala. Sięga po gnata. Stój, nie ruszaj się, gleba, kajdanki zaciska, kajdanowo wita nas od mało lata. Uliczny rozrabiaka, co nie bang, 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 nie? Właśnie tak. Czas nie znicę, potyczka droga, bywa, życia nie oszuka, elementy tacy, rozjebany czas, zegarek nie tyka, więc proszę, kochana, wybacz, rany są nieuleczalne, droga biegnie, życia, właśnie ta. Bang, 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 bang. <laughs> Hello, siemaneczko, pozdróweczki, cześć.